Siema misiaki, witam na kanale Matematyczny Ninja. Muszę wymyślić jakieś chyba lepsze pytanie. Dobra. E, dzisiaj policzymy sobie pole obszaru ograniczonymi dwoma krzywymi. Mamy tutaj naszego sinusa i kosinusa, więc na pewno każdy jest szczęśliwy, jak widzi trygonometryczne jakieś tutaj rzeczy. Ale no dobra, zawsze jeszcze mamy granicę, że mamy od zera do pi dwa, czyli jednej drugiej pi, czyli nie musimy tutaj sobie liczyć. Już wiemy, skąd dokąd liczymy. Dobra, ja tu zrobię prostą linię. Bardzo prostą. Zaznaczę sobie, że tutaj mamy zero, tutaj mamy pi drugie. I teraz tak, jak idzie nasz sinus i kosinus? Jeszcze musimy jedynkę tą zaznaczyć, no bo jedynka dla sinusów i kosinusów są ważne. Sobie zrobimy gdzieś tutaj. Ok. No i tak, nasz kosinus, najpierw sobie może kosinus, albo nie, dobra, najpierw sobie sinusa. Sinus od zera do pi drugich osiąga wartość jeden. Czyli może damy sobie kolor czerwony. Uch, dobra, on jest bardziej... Oh my god. To nie jest takie łatwe, jak myślałam. Dobra, to jest, to jest nasz sinus. Dobra, pięknie. To jest sinus x. No i teraz namalujmy sobie, tu dam, nie wiem, o, ty tęczowy jest, ale ma magic. O nie, on się zlewa z tym czerwonym. Jeszcze nawet chyba w tym samym momencie. No ale dobra, to jest nasz cosinus x. <laughs> Oh my god, to jest... Dobra, e, teraz tak. My musimy obliczyć pole ograniczone tymi dwoma, dwoma, tymi dwoma funkcjami. No i jak to zrobić? Może wezmę jakiś czarny, o, albo nie. Nie wiem. Możecie wpisać w komentarzach, jakie kolory mam <laughs> wybierać. Tu brąz, drewno. Dobra, szary bierzemy. Czyli tak, nasze ograniczenia są pomiędzy tymi dwoma, czyli tu i tu. I okej, jeszcze muszę przypomnieć, jaki jest wzór na nasze pole. Bo jest nasz cały wzorek, który używamy, żeby obliczyć sobie pole. I ten wzorek brzmi: pole, wzór, napiszę. Ten wzorek brzmi, że całka górna B, no czyli B to jest zawsze ta większa liczba, czyli tutaj będzie ograniczenie na przykład z pi drugich, a na dole by było zero, no bo pi drugich jest większe od zera, czyli to stawiamy u góry. Ok, a we wzorze jest, że f od x odjąć h od x i dx.
No i dobra, ale teraz tak, co to jest f od x, a co to jest h od x? Zawsze jak mamy jako, jakiś wykres, dobra, to, to jest nasz ten wykres i mamy tutaj ograniczone proste linie, to jest nasze A, to jest nasze B i tutaj mamy jakieś funkcje. Uj, ale poklikałam. Dobra, to jest nasze h od x, na dole zawsze, a tutaj mamy nasze f od x. I f od x zawsze jest u góry. Proszę pamiętać to. F od x jest od góry. No ale jak spojrzymy na nasze wykresy, to raz cosinus... Czemu to się usunęło? What the fuck? Matko, mam nadzieję, że nie mam ograniczeń dla dzieci. Ty. Ty. Nie. Co tutaj się dzieje? Nie, tu jest zamalowane. Okej. Cholera, czekajcie. Okej. Zamalowałam na różowo, mam nadzieję, że będzie git. Nie wiem czemu, jakoś mi szary chyba nie był mi pisany, bo mi znikał. Dobra, ale tak, chciałam powiedzieć, że f od x to jest zawsze ta górna, ale jak my tutaj zauważymy, to najpierw górną jest cosinus, a potem naszą górną jest sinus. Czyli musimy sobie podzielić to na dwa osobne pola. To będzie nasze pole jedynka, to będzie nasze pole druga, dwójka. No i się dzieli idealnie w połowie, czyli tutaj będą pi czwarte. Ok, czyli my tak, będziemy sobie liczyli osobno to i to i sobie to dodamy. Możemy już od razu to zacząć od dodawania, czyli tak, zapiszemy sobie nasz wzór, że pole równa się yy, całka, tutaj patrzcie, bo patrzymy na to, od, odkąd idzie granica. Idzie od pi czwartych, yy, od zera do pi czwartych, od dołu powinnam czytać, przepraszam. I teraz tak, cosinus x odjąć sinus x dx. No i dobra, to jest nasze pierwsze pole. I dodajemy nasze drugie pole. Nasze drugie pole zaczyna się od pi czwarte, kończy na pi drugie. Czyli mamy tutaj na odwrót, czyli będzie sinus x odjąć mm, naszego cosinusa x. Ok, i tutaj dx. No i teraz co? Teraz liczymy sobie nasze całki. Akurat y, jak mamy tu naszego sinusa x i cosinusa x, no to to są podstawowe całki. Tutaj nic nie zamieniamy, od razu liczymy sobie nasze całki. Czyli tak, pochodna z cosinusa, pochodna, całka z cosinusa x to jest sinus x.
Jestem na tym etapie, dobra. To już sobie podznaczę, że to zrobiłam. Teraz tak, całka z minus sinus x. My wiemy, że całka z sinus x to jest minus cosinus. Czyli tu będzie minus, minus cos x. No to potem najpierw chciałam Wam pokazać, potem ja to jeszcze wyeliminuję te dwa minusy w dalszych działaniach. I teraz musimy sobie postawić nasze granice w całce oznaczonej. No i liczymy drugą całkę, która jest, najpierw mamy sinusa x. Sinus, inuk, sinus, pochodna sinusa to jest minus cosinus, czyli tutaj będzie, może tak już od razu damy minus cosinus x, a pochodna z cosinusa, no to jest yy, plus, yy, plus sinus, czyli a mieliśmy i tak minusa tutaj, czyli to będzie minus sinus x. Ok. No i tutaj też musimy naszą granicę, czyli pi drugie, pi czwarte. Zapisujemy. Ostatnie, co nam zostało, to podstawienie pod tych naszych granic do całki oznaczonej i obliczenie, ile to jest. Czyli tak, tutaj może już od razu, bo nie chcę już w drugiej linijce, minus z minusem da nam plus. Ok. No i dobra, sinus x podstawiamy pi czwarte, czyli sin pi czwarte. Potem następne plus cosinus pi czwarte. Teraz odejmowanie, czyli sinus zero i minus cosinus zero. Teraz tak, tutaj będzie na odwrót, bo tutaj mieliśmy minusa, czyli nie zmieniamy znaków na początek, czyli minus cosinus pi drugie, czyli z górnej granicy, a nie, nie, nie ma, był minus, więc musi być ten minus. Takie same są znaki jak były. I tutaj tak samo robimy z sinusem pi drugie. No i teraz musimy na dolno zmienić granicę, czyli minus z minusem da nam plus, czyli będzie plus cosinus pi czwarte i będzie plus sinus pi czwarte. Ok, no i dobra, teraz tak, przypominamy sobie, ile i y, jakie wartości ma jaki sinus, cosinus. Możecie sobie odpalić taką tabelkę. Może Wam tutaj jeszcze wkleję. Małe, znowu się magicznie pojawiło. E, no mistrzem tutaj filmowania nie będę, bo tak mi się trochę brzydko tutaj to z tymi paskami od nagrywania, ale wiemy, że jest bardzo ładne. Dobra, czyli tak, sinus pi czwarte. Sinus pi czwarte to jest pierwiastek z dwóch na dwa. A my mamy, patrzcie, takie dwa. Tutaj mamy i tu mamy. Czyli zrobimy sobie od razu razy dwa. Dobra, kosinus pi czwarte. Kosinus pi czwarte to jest tyle samo, czyli robimy sobie plus y, kosinus pi czwarte to jest pierwiastek z dwóch na dwa, czyli tyle samo i też mamy dwa takie kosinusy, czyli też sobie skreślmy. I razy dwa. Teraz tak, ile to jest sinus zero i kosinus zero? Kosinus zero, sinus zero to zero. No to nie będę już pisała, ale kosinus zero to jest jeden, czyli minus jeden. Skreślamy. No i ostatnie, co nam zostało, <clears throat> ostatnie, co nam zostało, to kosinus pi drugich. Kosinus pi drugich to zero, a sinus pi drugich to jest jeden. Czyli tutaj mamy minus i jeden. Dobra. I teraz tak, zostało nam tylko policzenie tego działania. Tutaj możemy sobie poskreślać, bo tutaj nam się skrócą. I zostanie nam pierwiastek z dwóch plus pierwiastek z dwóch, czyli dwa pierwiastki z dwóch. I tutaj minus jeden i minus jeden to minus dwa. Mieliśmy policzyć pole, czyli jeszcze możemy sobie zapisać, że to będzie jednostka kwadratowa. Z tego to już wszystko. Tutaj jeszcze wrócę do tego, co robiliśmy. Czyli tak, pierwsze co malujemy sobie. Tutaj można sobie zawsze zapisać wzór, żeby się nie pomylić. I jeśli jest potrzeba, dzielimy sobie nasze pole. Nie musi to być tak, że zawsze tylko jakby jednym działaniem, można sobie też upraszczać. No nie zawsze się da tak ładnie zrobić, żeby tylko jednym działaniem obliczyć pole. Potem liczymy. Jak obliczymy na końcu, podstawiamy. Jak podstawimy, to, to już, no tak naprawdę to już jest koniec naszego działania praktycznie. Ok, mam nadzieję, że dzisiaj wszystko zostało wytłumaczone w sposób bardzo jasny. Jeśli by, byłyby jeszcze jakieś pytania, zachęcam do komentowania. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie.